Madame. Crystal Ferry. Jestem największym fanem.
To bardzo miłe, dziękuję.
Właśnie słucham Zdobi mnie szata. Świetny utwór. Mogę zdjęcie?
Nie. Nie będę robił sobie zdjęć w jakimś śmierdzącym, obskurnym
Dam radę. Nie no, co ja robię?
Kochana, wchodzisz za minutę, gotowa? Chociaż raz nie rób dramy! Wstawaj do cholery! Co mu zrobiłeś? Co mu zrobiłeś?
N- nic, on... on... E, po prostu chciałem zdjęcie. On upadł. Sam.
Dobra, nie mamy czasu. Nie mamy czasu. Chodź. Antonina Diagnoza, asystentka biura. A to nasza gwiazda.
My się nie znamy?
Nie. Nie.
Potem porozmawiasz z fanami. Wchodzimy live za trzydzieści sekund.
Witam. Bardzo się cieszę i naprawdę jeszcze raz bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu z osobowością miasta Warszawy dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Moim i Państwa gościem jest Crystal Fairy. Bardzo mi miło. Jesteś nieznany szerszej publiczności. Jeszcze. Więc zacznijmy od początku. Opowiedz naszym widzom, czym jest drag.
E, Nie jestem znana mm, szerszej publiczności, bo w naszym kraju e, drag jest niszą. Na co dzień ludzie znają mnie jako skrytego w sobie Łukasz Eliasza. E, Ale, ale na, na scenie wymiatam jako Crystal Fairy!
Wspaniale, dobrze. Kolejne pytanie. <laughs> Mogłabym rozmawiać z Tobą godzinami. Ale mamy jeszcze czas tylko na Twój ikoniczny numer.
Ikoniczny numer?
Wszyscy chcemy usłyszeć, jak śpiewasz na żywo Zdobi mnie szata. Jesteś przecież jedną z nielicznych reprezentantek w dragu, która śpiewa swoje autorskie piosenki. Nie odmówisz chyba swoim fanom?
Fanom?
Wróćcie do nas po reklamach.
Płoną światła reflektorów, żyję dla chwili na scenie. Możesz patrzeć, kochany, ale dla ciebie się nie zmienię.
Chcesz mnie uwięzić, mieć tylko dla siebie. Gdybym wiedziała, zabrałabym płaszcz. Zdobi mnie szata, nie kochasz. Chcesz mnie uwięzić, mieć tylko dla siebie. Gdybym wiedziała, zabrałabym płaszcz. Chcesz mnie uwięzić, mieć tylko dla siebie. Gdybym wiedziała, zabrałabym płaszcz. Masz przechlapane. Chcesz mnie uwięzić, mieć tylko dla siebie. Gdybym wiedziała, zabrałabym płaszcz. Chcesz mnie uwięzić, mieć tylko dla siebie. Gdybym wiedziała, zabrałabym płaszcz. Masz przechlapane.